Witajcie, drodzy widzowie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować swoją własną budowlę pod tytułem Świątynia Boga Wojny, którą przygotowałem z myślą o konkursie Wolfa. Zapraszam. Makieta ta jest odwzorowaniem pozostałości po świątyni, której szczątki niedawno odnaleziono w jednym z krajów basena Morza Śródziemnego. Świątynia jest wymieszaniem stylów. Być może w trakcie jej budowy przybył do miejscowości jakiś budowniczy, który wprowadził swoje zmiany do projektu. Możliwe jest także, iż świątynia została w trakcie swej burzliwej historii przejęta przez lud o odmiennej kulturze budowania i dlatego na jej prostej bryle pojawiła się wieża w zupełnie innym, kolumnowym stylu. Tego niestety nie wiemy, gdyż informacje o tym albo się nie zachowały, albo po prostu czekają jeszcze na swoje odkrycie. Na świątyni umieszczone były tarcze oraz hełmy zdobyte na wrogach. Miało to zapewne symbolizować potęgę czczonego tu bóstwa, które zdawało się tym samym mówić, iż nieważne czym walczą i jakie zbroje mają wasi oponenci, ponieważ jeśli oddacie mi cześć, ich broń i kosztowności i tak będą wasze. W środku świątyni znaleziono nieliczne ozdoby oraz artefakty, a także sporą ilość broni. Wszystko to było widoczne z zewnątrz dla ludzi przychodzących oddać cześć bogowi wojny. Prawdopodobnie miało to dodatkowo wzbudzić respekt przed jego potęgą i dać do zrozumienia, że jeśli poddani obrócą się przeciw niemu, to właśnie ich kosztowności znajdą się w tej świątyni. Budowla ta znajduje się także w klimacie, w którym temperatury zawsze oscylują w granicach przynajmniej 15 stopni powyżej zera, dlatego konstrukcja jest tak otwarta i nie ma w niej zamkniętych pomieszczeń. W pobliżu świątyni znaleziono także mnóstwo broni z podbitych terenów, co jest oczywiście zrozumiałe, oraz sporą ilość drewna, którego zastosowanie niestety nie jest znane. Być może miało posłużyć rozbudowie świątyni lub służyło celom obrzędowym, takim jak stosy ofiarne lub tym podobne. Nieznane także do tej pory pozostaje przeznaczenie dwóch identycznych, prostych ołtarzy znajdujących się zarówno wewnątrz, jak i na samej świątyni. Nie zachowała się także żadna podobizna lub wyobrażenie naszego bóstwa. I tak wygląda świątynia Boga Wojny. Jeśli spodobał się Wam ten moc, na pewno w swoim czasie zbuduję coś jeszcze. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć!